Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w przedpołudniowym materiale. Dzisiaj punktualnie o dziesiątej, bez spóźnień. Jestem bardzo z siebie dumny, że udało się wszystko przygotować tak, by się nie opóźnić. No cóż, kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Albo kto rano wstaje, ten jest niewyspany. Też mówią niektórzy. No ale ja się akurat wyspałem. Proszę Państwa, w nawiązaniu do mojego wczorajszego materiału, w którym mówiłem o tym, jakie będą konsekwencje, możliwe oczywiście, rozmowy w cztery oczy Wołodymyra Zełenskiego z Donaldem Trumpem. Rozmowy, która miała miejsce w Rzymie podczas pogrzebu papieża Franciszka. No i mili Państwo, mamy już pierwsze efekty. Opowiadałem o tym, co mówiło, co mówi się w mediach ukraińskich, jakie są komentarze ukraińskich publicystów, dziennikarzy, też i zwykłych ludzi bądź osób e, powiązanych z kręgami rządowymi, tak to nazwijmy. No i mili Państwo, objawia się nam Donald Trump, który przed podróżą jak zwykle udziela ciekawych odpowiedzi na równie ciekawe pytania dziennikarzy. I tutaj za chwilę zobaczycie Państwo materiał, który ja dla Państwa już przetłumaczyłem i brzmi on tak. Spotkanie z prezydentem Ukrainy ocenił dobrze. Amerykańska administracja zapowiada, że to ma być kluczowy tydzień. U S A mogą wycofać się z rozmów pokojowych i zrezygnować z bycia negocjatorem. Nadchodzący tydzień będzie krytyczny i będzie to tydzień, w którym musimy podjąć decyzję, czy jest to przedsięwzięcie, w które chcemy nadal być zaangażowani. To też o tym powiedział Marco Rubio, sekretarz stanu U S A. A Donald Trump mówi, że jest bardzo rozczarowany rosyjskimi atakami rakietowymi. A spotkanie z prezydentem Ukrainy ocenia jako bardzo dobre. Zresztą, a teraz ten króciutki fragmencik, zobaczcie Państwo, śliczna biała czapeczka skądinąd. Made in China, tak gdyby ktoś miał wątpliwości.
I think the meeting went well. We'll see what happens over the next few days. We'll probably learn a lot. Uh, I was very disappointed that missiles were flying by Russia, but that missiles were flying. Very disappointing. We'll see how it goes.
Tyle. Ponieważ lubię takie zobrazowania, to widzę to w ten sposób, że grupa ludzi jeżdżąca offroadowo, terenowo, po bardzo niebezpiecznym, grząskim terenie, swoimi przystosowanymi do tego autami i nagle pojawia się Bogaty człowiek w swoim Range Roverze, przepięknym, szampańskim kolorze, takim za półtora miliona złotych, przyjeżdża w garniturze, w czapeczce baseballowej i mówi: ja wam pokażę, jak się offroadowo jeździ. Mój Range pokona wszystkie przeszkody. No, nie, nie pouczajcie mnie, zaraz zobaczycie. Zaczyna tym Range'em jeździć, po czym wjeżdża w bagno i wszystkie systemy, całe to cuda techniki. Range Rover jest takim cudem techniki, elegancji, stylu. Po prostu luksusowy hotel na czterech kołach. I nagle zaczyna tonąć. Wyciągają tego Range'a z jego właścicielem przerażonym i mówią mu: widzisz, to nie jest tak, jak sobie wyobrażałeś, że nawet tym swoim pięknym Range Roverem wjedziesz w to bagno i będziesz mógł sobie po nim jeździć, bo uwierzyłeś, że jesteś tak dobry, masz tak wspaniałe auto za półtora miliona złotych i dasz radę. No to ja sobie teraz może pojadę. To wy się tu bawcie, a ja rezygnuję. Tak to wygląda. Myślę, że Donald Trump, proszę Państwa, nie zdawał sobie sprawy z tego, co się dzieje w Ukrainie. On odcięty od rzeczywistości, bywający w świecie, w tak zwanym pierwszym świecie, czyli rezydencja w Mar-a-Lago, granie w golfa, gry, zabawy, dobre trunki, świetne jedzenie, Elon Musk, gabinet owalny. Rozumiecie, oni żyją zupełnie na innym poziomie, w innym świecie, w innej rzeczywistości. Ta jego menażeria wokół niego, ci maga, którzy zostali dopuszczeni do tego koryta, w tej chwili chodzą po tych miękkich wykładzinach Białego Domu, tak epatują się tym, gdzie są i tym, kim zostali. I oni teraz będą negocjować. Oni będą teraz proponować, negocjować, a po drugiej stronie siedzi zwykły morderca, socjopata, Putin. Człowiek, dla którego podjąć decyzję o tym, by ginęli ludzie, jest jak strzelić palcem. Który zapewne przyglądał się z rozbawieniem, jak to towarzystwo próbuje zaszachować Rosję. On wie o tym, że Ameryka posiada potężne uzbrojenie.
ale którego nie potrafi odpowiednio użyć. Tak patrząc, drodzy mili, z perspektywy czasu, to od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w zasadzie Ameryka przegrała każdy konflikt, w którym uczestniczyła. Znaczy nie wygrała go, może tak. Nie wygrała. Każdy ten konflikt, w którym uczestniczyły amerykańskie wojska, w mniejszym lub większym stopniu okazał się kompletną porażką i jedynie życie stracili amerykańscy żołnierze. Może wojna na Bałkanach, która zakończyła się zmasowanymi nalotami na pozycje serbskie, wymusiła zakończenie tej wojny w Davos, podpisanie pokoju, ale to też nie było zwycięstwo. Takie totalne, kompletne. Ta cała amerykańska siła, nawet ich zdolność bojowa, widzicie Państwo, prowadzi jedynie do tego, że się wojny kończą, ale są to pokoje kruche. Dalej później jest problem. Też i ostatni atak na terrorystów Huti. Oczywiście atak skuteczny, bo trudno, żeby atak rakietowy z amerykańskich samolotów nie był skuteczny przeciwko tak, paru Huti z kałachami czy z jakimiś tam poruskimi rakietami. Jaki to sukces. Nie potrafią sobie dać radę, rady z innymi konfliktami. Próbowali, mieli Państwo, być negocjatorami w przegranej sprawie, bo jakby nie patrzeć na ten konflikt, to Rosja napadła na Ukrainę w dwa tysiące czternastym roku, wówczas świat milczał. Pamiętam moje zaskoczenie i oburzenie, że wówczas NATO przyglądało się temu, wysyłając jedynie wyrazy oburzenia. Również i Unia Europejska w dwa tysiące czternastym roku zajęła stanowisko, apelujemy o powstrzymanie konfliktu. Wyrażamy swoje oburzenie i wzywamy Rosję do właściwego zachowania. Nałożyli jakieś tam sankcje, ale to pic na wodę. Wszystko to się rozjeżdżało. Nie do końca sobie zdawali sprawę wówczas może nie wiem, liderzy europejscy i świata, że to jest dopiero początek i że Putin wróci. Choć ja nie byłem przekonany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do samego końca, czy Putin zdecyduje się na uderzenie ponownie na Ukrainę. Uznałem, że to jakiś jest absurd, bo tej wojny nie można wygrać, że oni tego nie zrobią. Że nie w sytuacji, w której Ukraina stara się o wejście do Unii Europejskiej, gdy zacieśnia swoje relacje i z, tak z Unią, z Polską przede wszystkim. A jednak wtedy się pomyliłem. Putin zaatakował.
Tylko tym razem Europa stanęła na wysokości zadania w pierwszym rzucie my, Polacy. Tak, bo przypominam, to my przyjęliśmy, nie wiem, circa trzy miliony ukraińskich rodzin pod nasze dachy, daliśmy im schronienie, objęliśmy opieką, ba, gro osób do dzisiaj pracuje czy w Polsce, czy wyjechała też za granicę, dzięki naszej pomocy, tak by móc zarabiać w Polsce pieniądze, tu zresztą przecież żyją, jakby budują też naszą gospodarkę, jednocześnie wysyłając też część pieniędzy do Ukrainy, do swoich bliskich, tak by mieli z czego żyć, bo przecież tam jest kraj ogarnięty wojną i powiedzmy, że ta gospodarka ukraińska dosyć mocno kuleje. No ale nie o tym. Trump się wycofuje. Słowa Marco Rubio, że oni się wycofują, że nie chcą uczestniczyć w tych negocjacjach. Zorientowano się, że byli tylko i wyłącznie pionkami w tej grze. Putina i Ławrowa. Nic nieznaczącymi pionkami. Do zwykłej rozgrywki. Pokazano, gdzie jest miejsce Trumpa i on zorientował się, że bez negocjacji z pozycji siły, czego nie zrobi oczywiście, bo przecież jest, przepraszam za um, tak określenie, umoczony w relacje z Kremlem i to jeszcze te z lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, że on się woli wycofać. Bo proszę Państwa, gdyby te negocjacje miały przynieść skutek, to Stany Zjednoczone udzieliłyby faktycznie konkretnej pomocy walczącej Ukrainie. Mogłoby się tak zdarzyć, że nagle na Kreml takim gestem siły, pokazu siły spadłaby na przykład rakieta, która by zniszczyła którąś z kremlowskich wież, tudzież słynny zegar z równie słynną gwiazdą na szczycie. To miałby wymiar psychologiczny. I to jest moment, w którym można zacząć negocjować z Putinem. Czyli pokazanie, że jego obrona przeciwlotnicza nie ma żadnego znaczenia, że mogą spać kolejne rakiety na różne obiekty infrastruktury istotnej dla Moskwy, dla państwa rosyjskiego. I to jest moment, w którym można usiąść do negocjacji, gdyby powiedzieć, słuchaj, daliśmy im parę rakiet, zobaczyłeś, co potrafi jedna, pomyśl, co zrobi dziesięć, Tym bronią jądrową nie strasz, bo wiesz co. Nie strasz, nie strasz, bo się poślizgniesz. To zamiast teraz próbować puszyć i prężyć, to usiądź do stołu i porozmawiajmy. Propozycja jest bardzo prosta. Wycofujesz wojska z Kremla, z, z Krymu, wycofujesz z Ługańska i, do, i Doniecka, wycofujesz wszystkie swoje oddziały, ponieważ to ty napadłeś, to ty musisz zapłacić reparacje wojenne i na tym kończymy. I ciesz się, że nie, Ukraińcy nie wyślą kolejnych rakiet, bo mogą, bo to zrobią, bo my im damy. I co ty na to powiesz, Władimir? Pomyśl, jaki masz zysk, jakie straty. Wiadomo, że my mamy więcej niż ty, ale nie myśl tylko o Stanach Zjednoczonych, pomyśl tylko o całej Europie i w zasadzie całym świecie. A Chińczycy, Xi Jinping wzruszy ramionami i mówi, słuchaj, no ale to jest twoja wojna, nie moja. A po co ta wojna? Oni mają rację. Poddaj się z honorem. Trudno. Takie życie. Zamiast tego, proszę Państwa, mieliśmy przez ostatnie sto dni, bo akurat mija sto dni prezydentury Trumpa, istny festiwal wygłupów. Z wszczęciem wojny handlowej, którą w tej chwili z kretesem Trump przegrywa. Bo nie jest w stanie jej wygrać. No, wywołał wojnę handlową z całym światem, z Chinami szczególnie. Wygłupił się w tych negocjacjach. Arabia Saudyjska, wiecie, ten Witkow, tam jadą, Rubio, tu rozmawiają, załatwiają, tu są najważniejsze godziny teraz. I co? I nic. I wczoraj występuje Trump i mówi, że bardzo fajnie się rozmawiało z Zełenskim. No i teraz będą wycofywać. Bo mu Zełenski uświadomił, że jedyny sposób rozmowy z Rosjanami jest z pozycji siły. Jedyny i skuteczny. Argumenty dotyczące spraw humanitarnych, zasad, norm społecznych, międzynarodowych Rosję nie interesują. Ja może powtórzę. Silni robią to, co chcą, a słabi to, na co im się pozwoli. I tak się rozmawia z Rosją, proszę Państwa. Zawsze z pozycji silniejszej. A ja Państwa zapraszam już na czternastą. Do zobaczenia.